Znowu śniegu nawaliło. Nawaliło, no z dwa centy. A witam się z wami w kolejnym odcinku. I będziemy powoli tutaj zasypywać wszystko. W poprzednim odcinku widzieliście, że z sąsiadem tutaj walczyliśmy do nocy. No i udało się wszystko zasypać. Trochę paliwka przywiozłem. Miałem tylko taką bańkę w aucie niestety. I zobaczymy, ile tutaj będzie. Bo wam powiem tak, wczoraj nią pracowałem. To e, jakieś dwie godziny, dwie godziny pracowałem na, na rezerwie. Nie wiem, czy na tyle mało pali, czy po prostu ten pływak coś tam jest nie halo. O, działa. Grzeje świecę. Widzicie, nie ma nic paliwa. Więc teraz naleję paliwa i zobaczę, ile ta piątka zmieni tutaj stan tego e, wskaźnika. Ale kurczę, przed chwilą miałem sześćdziesiąt procent baterii, teraz mam już trzydzieści dziewięć procent, tak więc ciekawe, ile nagram. Niech ona się trochę zagrzeje. Bo teraz działa, jest wlew paliwa. Gdzieś pewnie z tyłu. Tu? Tu co jest? O kurde, coś zamknięte. Pewnie pod tym jest. O, zobaczymy, czy tutaj... Ale przynajmniej tutaj jest teraz widać, że się nikt nie kręcił, bo na śniegu wszystkie ślady zostają. A zobaczymy, jak tutaj, czy kable zostały na swoim miejscu. O, przysypane wszystko ładnie, pięknie. E, daliśmy jeszcze folię taką znako, do oznakowania i przysypaliśmy warstwą ziemi. I tak powinno to być zrobione. Wszystko zasypane. Teraz jeszcze to zasypię jeszcze raz wszystko, żeby tutaj nikt czasem nie wpadł. I tą, jeszcze tą hałdę muszę tam porozgarnąć, ten cały przód już rozgarnę na gotowo. No i powoli zaczynamy tą zabawę. Zobaczymy, jak pójdzie z zmarzniętą ziemią. Ale zobaczcie, ten spych ani nie czuje tego. Czekaj, trochę podniosę tu. Ale naprawdę, ta już maszynka daje sobie z wszystkim radę. O. O. I zasypuję elegancko. Teraz tak, teraz tu by trzeba było ustawić się.
O, w jakiś... O, jakoś tak. I zobaczymy, pomału chyba sobie zmniejszę ten nawiew. O, trochę mniejsze obroty. O, teraz to chyba trochę aż za małe. Bo ja chyba i tak źle stoję. O, teraz tak, teraz cały lemierz jest oparty. O. I ściągamy tą ziemię tutaj. No i jest pięknie. O. Dalej nie sięgnę. Dalej to chyba spychem ogarnę. O. Wycieraczki też już można wyłączyć. O. Światła. O, wyłączamy. Teraz jeszcze tu, żeby wepchnąć tą górkę. O, tak. Już nie idzie naczerpać, nie ma możliwości. No to by jakoś próbował jeszcze, o, to tu ściągnąć. Tu jeszcze i tak będzie dowieziona ziemia. Ale muszę to zrobić przed tymi wszystkimi mrozami większymi, żeby tu nie było żadnych takich niespodzianek. Żeby było po prostu bezpiecznie. Już jestem teraz w innym miejscu. Już przestawiłem się. Już hałda trochę rozparcelowana. Tutaj, o, już zasypuję powoli. A tutaj już, o, zobaczcie, teren wyrównany i wrócił do pierwotnego stanu, a nawet może i lepiej. Kurczę, równiutko, ładnie. Nie wiem, czy tu jeszcze trochę poprawić. A na pewno tego gruza muszę wziąć. I tu chyba już padlem poprawię. A nie chcę mieć tutaj na działce żadnych tych wertepów, zanim przyjdzie mróz, bo e, jak przyjdzie mróz, to fajnie tutaj zmarznie i będzie ładna, ładny parking. Tak samo tutaj wszystko chcę zrobić i już będzie wtedy naprawdę ok. Ale najpierw tą ziemię tutaj chcę wziąć, tutaj rozgarnąć i wtedy naprawdę będzie petarda na to czarna ziemia i tu już ten cały front będzie gotowy i będzie można cokolwiek tu jakiś samochód postawić, będzie super.
No i widzicie, sprzęt zrobił swoją robotę. Nawet sąsiad się trafił, tutaj znowu przyszedł pomóc mi trochę. I wam powiem tak. No i na czym ja to stanąłem znowu, e, przerwała rozładowana bateria, ale to bardziej od mrozu. Ale tymczasem za to z sąsiadem tutaj powyrównywaliśmy te grzbiety. I wam powiem, no jest tutaj konkretne już do trzech razy sztuka i zobaczymy, czy teraz zdążę nagrać końcówkę. Właśnie teraz już kończymy tutaj E, cały ten plac równać, wszystko tutaj porobione mamy. Ale wam powiem, parę osób się pytało, gdzie można tą koparkę obejrzeć, a więc już wam wyjaśniam. Jest to koparka z firmy Yanmar Norda, która się mieści w Szemudzie. Podlinkuję wam jeszcze raz ogłoszenie do tej koparki oraz numer telefonu prosto do konsultanta, który nieco więcej opowie wam o tej, o tej koparce. No ale sami widzicie, jaki tutaj efekt ta koparka wykonała. No ja wam powiem, jest naprawdę fajny sprzęcior. Nie chwaląc tutaj tego w żaden sposób jakoś tam e, nad, jakoś tam nadgorliwie, ale robi robotę konkretną, mimo to, że e, jest to nie jest jakiś duży sprzęt, a tu macie całą specyfikację. O. Jest to, nie jest to Chińczyk, lecz Japończyk, więc już też jakaś klasa e, jakaś tam jest. A my już będziemy się powoli żegnać. Bartek jeszcze tam coś robił u siebie przy tym kablu tam poprawia. Zimno i ciśniemy do domu, nie? Lecimy do domu, także co? Będziemy się żegnać z wami. I co? Trzymajcie się, do następnego, cześć.